Z jednej strony dzika przyroda, z drugiej dzikie tłumy w kolejce do karuzeli. Spór o lokalizację parku rozrywki rozgrzewa Warmię bardziej niż lipcowe słońce. I choć pierwotnie miał powstać w Łutynówku pod Olsztynkiem, dziś coraz głośniej mówi się, a może by tak bliżej cywilizacji, pod Olsztynem. Na pomysł przeniesienia inwestycji do okolic Starego Olsztyna wpadł Seweryn Grodny, obywatel z wizją. I to nie byle jaką, bo jego koncepcja zakłada, że park będzie nie tylko świątynią waty cukrowej i dmuchańców, ale też kołem zamachowym lokalnej gospodarki. Entuzjazm podziela Marian Jurak, szef P T T K na Warmii i Mazurach. Jestem fanem tego pomysłu. Łutynówko za blisko natury. A tutaj, przy obwodnicy, blisko miasta, gotowe pod inwestycje. Zimą można nawet zrobić kulig z rollercoastera, żartuje. A może nie? Nie wszyscy jednak klaszczą z radości. Krytycy pomysłu twierdzą, że park będzie działał ledwie dwa miesiące w roku, a jego wpływ na rozwój Olsztyna to jak wpływ waty cukrowej na dietę, raczej symboliczny. No i inwestor już przecież kupił ziemię w Łutynówku, pewnie w cenie niższej niż jeden bilet rodzinny. Co z tego wyniknie? Na razie jedno jest pewne. Warmia kocha emocje. I wciąż nie wiadomo, czy szybciej zakręci się karuzela, czy debata publiczna.